Cześć, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj w terenie, jak mogliście zauważyć, dwa oblicza survivalu czy też bushcraftu. Poruszyliśmy temat mody leśnej na leśnej grupie wsparcia na naszym kanale. Pokazujemy zastosowanie munduru militarnego, takiego survivalu, military survival, a ja troszkę bardziej tradycyjnie. Także nie odbiegamy od normy, bo wszystkie sposoby i sztuczki są dozwolone w terenie leśnym. Jak widzicie, Tosia w mundurze multicam, oporządzenie taktyczne, mały plecak patrolowy dwadzieścia pięć litrów, manierka, pas taktyczny, kapelusz, bala, kominiarka, nóż taktyczny i oczywiście buty. Może fajnie wpisywać się w leśny teren, sobie działać, współpracować z naturą. Oczywiście w mundurze jest o tyle to fajne, że mamy pełno kieszeni typu cargo na spodniach do przenoszenia różnego ekwipunku. Możemy wrzucić tak naprawdę wszystko. Opatrunek osobisty, piłę, rękawiczki, czapkę zapasową. Wszystko, co przyjdzie nam do głowy, żeby w razie czego, jak zgubimy swój plecak, czy przyjdzie nam uciekać, będziemy mieli zawsze jakiś sprzęt przy sobie. Tak samo bluza, multum zastosowań, multum zastosowań, multum kieszeni. Ten akurat mundur jest o tyle fajny, że ma duże guziki, co pozwala po prostu zimą, jak działamy, nie musimy ściągać rękawiczek. Także to jest taki styl military survival, ale świetnie wpisuje się w trendy naszego polskiego bushcraftu. Ja troszkę dzisiaj w innej scenerii, jak widzicie, spodnie czarne, rękawiczki, bluza flanelowa, kamizelka zrobiona ze starej parki wojskowej, pasek skórzany, do tego toporek I oczywiście nóż Mora. Ekwipunek naprawdę zrobiony. Oczywiście spodnie miałem, koszulę każdy z nas też jakąś tam ma flanelową, kamizelkę ze starej kurtki, tak jak mówiłem, parki. Worek transportowy, żeby go zastąpić zwykłym workiem jutowym. W lesie naprawdę wszystkie trendy i style są dozwolone. Tu mam taki mieszek przywiązany sobie do paska na sznurku, gdzie w terenie działając leśnym mogę chodzić, zbierać sobie na przykład jagody, maliny, grzyby i mam wszystko przy sobie. Także jestem dosyć w stylu takim wpisującym się też w otoczenie. Oczywiście nie musicie brać z tego przykładu. Może to być koszula flanelowa, czerwona, czarna, żółta, obojętnie. Wszystko będzie zależało od naszej wyobraźni po prostu, jak będziemy sobie chcieli działać w terenie leśnym. Na głowie arafatka, która po prostu zastępuje mi czapkę. Nie ubrałem dzisiaj celowo ani czapki, ani kapelusza. Wziąłem arafatkę. Multum zastosowań. Jako szal, który będzie otulał moją szyję przed zimnem, mogę też zrobić sobie taki turban, założyć na głowę, zawiązać z przodu przed twarzą i po prostu nie będę odczuwał jakiegoś tam zimna. Także styl militarny czy tradycyjny bushcraft, wszystkie style są dozwolone. Wszystko będzie zależało od naszej wyobraźni, naszej pasji. Nie musimy od razu zakupywać sobie mundurów. Wiadomo, że wszystko kosztuje pieniądze. W miarę swoich możliwości, swojego logicznego myślenia możemy stworzyć sobie zwykły strój bushcraftowca. Taki bushcraftowiec a la tradycjonalista. I też świetnie idę do lasu, się bawię. Nie muszę też niezbędnie się jakoś chować, bo mam stonowane kolory. Także widzicie, wpisujemy się w trendy leśne, nieważne czy jesteśmy w stylu militarnym, wydamy jakąś tam kasę na ekwipunek, umundurowanie, ale możemy też stworzyć sobie własny strój leśnego bushcraftowca. Także zapraszam Was wszystkich do lasu, chodźcie w teren, bo najmniejsze wyjście w teren niesie nowe doświadczenia. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!